Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Myśleliście, że challenge Friza typu jedzenie robaków, kręcenie kołem fortuny, nie wiem, golenie się na łyso czy cokolwiek to jest hardkorowe? Nie, nie, nie. Dzisiaj postanowiłem zrobić coś bardzo hardkorowego, specjalnie dla was, czyli obejrzę dzisiaj 40-minutowy wywiad z... Kojarzycie tą typiarę, która wymyśliła całą swoją karierę rzekomo, tą Caroline Derpieński, <laughs> która ostatni wywiad przeprowadziła, też obejrzeliśmy, ale to był w miarę krótki wywiad, a dzisiejszy trwa 40 minut i postaram się go całego obejrzeć, obejrzeć się go bez jakiejkolwiek przerwy i wam pokazać najlepsze momenty, o ile takie będą. Ale te najlepsze momenty po prostu będą pewnie najbardziej żenujące, śmieszne lub coś takiego, bo wątpię, że będzie coś tam w miarę ciekawego. Żebyście znali kontekst, to jedyne w sumie, co się zmieniło u niej od tamtego poprzedniego wywiadu, to to, że jakaś tam gwiazda chyba telewizji nagrała reklamę Alpry, czy tam jakiegoś mleka, czy coś, nie znam się, no i nagrała to w taki sposób parodujący jakby jej całą karierę, jej wypowiedzi i tak dalej, w sensie tej Caroline Derpieński. I teraz podobno tą Alprę, czy jakkolwiek to się nazywa, to chce pozywać na 50 milionów złotych. Oczywiście na cele charytatywne i oczywiście to jest taki pozew, że mówi, że będzie pozywać, a zgaduję, że żadnego pozwu nie będzie, ale nagłówki są bardzo śmieszne, że Caroline Derpieński pozywa X aktorkę za... nie wiem, za co tam na 50 milionów tych złotych. Zobaczymy, co wyjdzie z tego wywiadu. Naprawdę się boję, tak szczerze. Dla mnie to jest autentycznie jakiś taki challenge, jakbym jadł jakieś robaki. Chyba nawet bym wolał jeść robaki. Bo takie jedzenie robaków, okej, może będzie nieprzyjemne, ale przynajmniej cokolwiek z tego zdobędę, czyli jakieś tam białko z tych robaków. A z tego to jedyne, co się mogę nabyć, to jakiejś choroby mózgowej, nie? I to takiej pewnie nieuleczalnej.
Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku Vibes Talk. Dzisiaj mamy kolejnego gościa i jest to Caroline Derpieński.
Cześć wszystkim.
To są sytuacje, gdzie żałuję, że nie mam kamerki, bo widzieliście, jak ona tak <clears throat> zrobiła tą twarzą, ona tak zawsze robi, jak się pokazuje, jakby zawsze ktoś jej chciał robić zdjęcia i ona była na jakimś, nie wiem, czerwonym dywanie czy coś, taka bardzo, sztuczna.
Coraz częściej jesteś w Polsce, jesteś tutaj coraz bardziej popularna i chciałam się zapytać, czy myślisz nad kupnem mieszkania właśnie w Polsce?
No, powiem Ci szczerze, że my bardzo dużo inwestujemy za granicą w Stanach Zjednoczonych, tak.
Mhm.
Typiara ją pyta dosłownie, czy chce kupić mieszkanie w Polsce, a ta zaczyna gadać o jakichś inwestycjach w Ameryce. Poza tym zauważcie jedną kluczową rzecz, nie powiedziała ja inwestuję, tylko już mówi my inwestujemy.
Jesteś coraz bardziej popularniejsza u nas w kraju i czy chciałabyś wykorzystywać właśnie tą swoją popularność w szczytnych celach, właśnie w pomocy, w jakichś akcjach społecznych właśnie tutaj w naszym kraju?
Ej, dobra, to też musi być płatny wywiad. No, jedno z pierwszych pytań to oczywiście poprawa jej PR-u, że no, jesteś coraz bardziej popularniejsza, czyli lizanie jej rowa, a potem, no, czy chcesz jakoś pomagać w naszym kraju, akcje charytatywne i takie tam rzeczy. No na pewno to pytanie było zapisane. Ewidentnie widać, że ona czyta sobie to pytanie z tam tabletu, czy gdziekolwiek ona to czyta.
Tak, właśnie teraz, chcąc nie chcąc, stałam się dosłownie ikoną Polaków.
Czy ona jest jakąś ikoną Polaków? Nie, bym powiedział, że bardziej jesteś takim memem Polaków chyba.
Ale do sedna. No więc jestem tutaj, kochani, ponieważ wiadomo, sprawa z Katarzyną Nosowską.
Skłoniła mnie do przyjazdu last minute, dosłownie spakowałam się w godzinę i wzięłam pierwszy lepszy samolot.
Mhm.
Ale też przede wszystkim jestem tutaj, żeby walczyć z hejtem, bo wiesz, hejt mnie bardzo mocno dotyka, ale ja się tym nie przejmuję, bo Caroline Derpieński nie ma kompleksów.
Hejt mnie bardzo mocno dotyka, ale ja się tym nie przejmuję. <laughs> Co?
No po prostu nie przejmuję się, bo ja mam swoje życie idealne w Stanach i totalnie po prostu nie interesuje mnie opinia smutnych ludzi.
Po pierwsze, prawdopodobnie życia idealnego nie ma, raczej jest to bardzo rzadkie, a jak już ktoś ma to idealne życie, to prawdopodobnie nie płaci za wywiady, przychodzi na nie i mówi, że ma idealne życie. Ewidentnie coś w tym życiu brakuje, skoro musi tak bardzo udawać.
Zawsze z każdej osoby możemy się czymś zainspirować. Ja uważam, że jestem bardzo barwną osobą i na pewno motywuję ludzi, aby zarabiać swoje własne pieniądze, też otaczać się.
Wydaje mi się, że Caroline Derpieński, która jest znana z tego, że ma bogatszego chyba męża, kochanka, nie wiem, nie znam się na tym i tam się nie zagłębiałem, raczej jest ostatnią osobą, która powinna motywować ludzi do zarabiania własnych pieniędzy.
Rozumiem, jak najbardziej.
A potem w wywiadach z dziennikarzami, wiesz, no po prostu sami sobie strzelili w kolano i wiesz, przejdźmy do kolejnego kawałeczka i następnego pytania.
Dobrze, dobrze.
Ale <laughs> no cóż, no zapłaciła, prawdopodobnie to wymaga, no. I to ona prowadzi ten wywiad. Ta dziennikarka cała, czy jakkolwiek ją można nazwać, to ona tam po prostu jest tak, o, żeby nie było.
Jestem zadowolona. Jako dziecko nie bradziarzyłam się, nie dawałam tyłka jak moje koleżanki, żeby kupić sobie na przykład sushi, tylko uczciwie pracowałam w galerii handlowej na przykład.
Dobrze, że podkreśliła jako dziecko. <laughs> Bo później to pamiętam, że ona próbowała się przykleić tam do kamerzysty, występowała u nich na teledysku, była w Teamie X.
Dlaczego ty jesteś taka otwarta na temat pieniędzy? Dlaczego ty się tym wszystkim chwalisz? Kurde, coś tu jest nie tak, dlaczego on ci pozwala? Co to ma być? To może jest jakiś bullshit. Nie, po prostu ja nie miałam nic. Ja nie miałam nic. I ja osiągnęłam wszystko.
Osiągnęłam wszystko, powiadasz, tak? Mhm. <laughs> Śmiesznie się ogląda to, wiedząc jaka jest prawda, jak ona tak bardzo próbuje podkreślić, że ona ma wszystko, ona ma tak idealne życie w tych Stanach.
Ja w przeciągu 2-3 lat, dosłownie, z zera w portfelu znalazłam się w Ameryce i zostałam top modelką. I zarobiłam swój pierwszy milion tak do 1,5 roku.
A to nie tak, że ktoś ostatnio potwierdzał, że ona te wszystkie gazety, że jest na Forbesie i tak dalej, to one nie istniały i że ona w sumie to podrobiła wszystko? Poza tym ja rozumiem, że modelki mogą dużo w Stanach zarabiać, ale że aż tak dużo, że milion tam dolarów w półtora roku? Coś bardzo wątpię. To jest śmieszne, jak ona próbuje o tym wszystkim opowiadać tak bardzo naokoło, jakby nie mówiąc tego najważniejszego, czyli to, że poznała bogatego chłopaka.
Chcę nadal mówić o pieniądzach i pokazywać, że to nie jest temat tabu, że trzeba chwalić się osiągnięciami, nawet jak są kontrowersyjne, nawet jeżeli kogoś bolą, że ktoś zazdrości, Uważam, że to właśnie chcę walczyć z hejtem, żeby nie powodowało hejtu sukces innych ludzi.
Wiecie, co jest najbardziej komiczne? Że zgaduję, że ani jedna osoba w Polsce nie zazdrości jej życia. To, jak ona o tym opowiada w taki bardzo próżny sposób, to powoduje, że nawet bym nie chciał mieć takiego życia. Serio. Okej, może są pieniądze, ale co z tego? Jak i tak czujesz jakieś tam braki, skoro chcesz się dowartościować, udając, że twoje życie jest inne niż faktycznie jest.
Na TikToku same pozytywne komentarze. Oni piszą, jesteś moją ciocią z Ameryki, jesteś moją królową.
Super, jakby gratulacje w ogóle, jakby to jest mega fajne wyróżnienie.
Super, jakby gratulacje w ogóle. Ja też zawsze chciałam być królową nazywany. Jakie to trzeba mieć ego wywalone w kosmos, żeby jakby doceniać to, że ktoś na ciebie mówi, że jesteś królową dla nich.
Że chciałabyś mieć jakąś podopieczną właśnie, na przykład pomóc dziewczynom na przykład z Polski osiągnąć to, co ty na przykład i wziąć taką właśnie podopieczną, której pomożesz na przykład w karierze w Stanach albo po prostu za granicą.
Tak. Mhm. No wiesz, na pewno nie pomogę dziewczynkom znaleźć miliardera. <laughs> Chociaż kto wie, same znajdą.
A, tu przynajmniej bezpośrednio mówi, o co chodzi.
A jakie jest w tym momencie twoje największe marzenie?
Moje największe marzenie.
Być pewnie sławną, ale ona tego teraz nie powie, wiadomo, bo to było głupie, żeby tak zrobiła i by se strzeliła w kolano tak naprawdę.
W sumie większość marzeń swoich spełniłam, ale może ta aktorska strona, że chciałabym zagrać z Leonardo DiCaprio, ale kurde z nim się pokłóciłam, bo mnie obraził w Cannes.
To akurat brzmi legitnie, nie? To brzmi, jakby to była jakaś prywatna impreza, na którą poszła z swoim tym miliarderem, czy z kim ona tam jest i na przykład na siłę chciała bardzo zdjęcie z Leonardo i tak napierała bardzo. To brzmi jak coś legitnego. Potem na przykład by wrzuciła na Instagrama sobie z Leonardo zdjęcie, że patrzcie, mój ziomek. <laughs>
Więc wiesz, moja znajoma Polka zrobiła sobie z nim zdjęcie, wiesz, wstawiła i było wszystko w porządku.
To naprawdę poszło z Leonardo jakieś zdjęcie. <laughs>
Wiesz, no trochę było mi smutno, bo liczyłam na zdjęcie na Instagram z nim.
Ona nam mówiła, że ten Leo tam przyszedł na tą charytatywną, porobił sobie zdjęcia z niektórymi ludźmi i poszedł, ale jak ona do niego podeszła, to podobno jakimś głupim tekstem do niej walnął. Nie powiedziała jaki, ale mówi taką półprawdę.
Ja już po prostu nabrałam takiego dystansu do siebie, że wiesz, ludzie myślą, że robię z siebie debila, ale po prostu taka jestem. <laughs>
Ja naprawdę, ja nic nie muszę komentować. <laughs> Serio, no nie muszę nic mówić.
Kiedyś swego czasu, no bardzo dużo zarabiałam, też dużo jest właśnie artykułów w Stanach, tak. W sumie 2 lata temu, jak bardzo dużo zarobiłam, to zarobiłam nawet 1,5 miliona z Instagrama dolarów.
Mhm.
Więc wiesz, no tutaj cały polski show biznes może się schować. <laughs>
Tylko w tej historyjce jej jedna rzecz bardzo tak droczy, nie? Bo to nie ma w ogóle jakiegokolwiek sensu. Ona mówi, że jako influencerka w Stanach tyle zarabia i tak dalej, a tutaj próbuje się przebić na polski rynek nagle. Do logopedy specjalnie chodzi, żeby po polsku lepiej mówić, już nie po English.
Tylko normalnie tam się tutaj stara, chodzi na wywiady i tak dalej. No po co to, skoro tyle milionów zarabia jako influencerka w Stanach? Nie kumam. Tym bardziej, że tyle razy mówiła, że ona bardziej się jako Amerykanka czuje niż Polka i ona to do Polski to ją w ogóle nie ciągnie. Ewidentnie ta historyjka, którą sobie wymyśliła, żeby stworzyć tą postać Caroline Derpieński, to nie do końca jej pasują tutaj wszystkie rzeczy. Bo tak naprawdę opowiadając o swoim życiu na tych wywiadach, to ona sama sobie zaprzecza.
A jak byś się czuła, zarabiając średnią krajową, takie 5000 netto?
No nie, no nie, zdecydowanie nie.
Dałabyś sobie radę?
Też tak jak mówiłam, nie umówiłabym się z facetem w Stanach, jak wiesz, gdyby mnie Jack jakimś cudem zostawił, no to wiadomo, trzeba byłoby po x latach ruszyć naprzód.
Mhm.
To ja nie umówiłabym się na przykład w Stanach, będąc taką osobą, jaką teraz jestem, z facetem, który zarabia mniej niż $1 000 000 miesięcznie.
Mhm.
Więc nie, ja w ogóle też nie widzę siebie z Polakiem.
Ja jestem przekonany, że ona jest jakimś eksperymentem społecznym, jakimś, nie wiem, AI czy coś i po prostu ją zaprogramowali, że za każdym wywiadem ona musi coś kontrowersyjnego powiedzieć o mężczyznach lub jej partnerach, że na przykład ona by nie mogła być z facetem, który zarabia mniej niż $1 000 000 na wiecie, ile to jest? 5 milionów złotych miesięcznie jakoś, no to jest nierealne po prostu i to jest absurd to, co ona gada.
A powiedz jeszcze, jak odniesiesz się do tego, że ludzie zarzucają ci kupionych followersów, bo twój Instagram jest bardzo, bardzo duży.
Oh my god, Zaprosimy tutaj zaraz Marcina Dubiela. Zapraszam, mogę cię przytulić. <laughs>
Śmiesznie w sumie, że ona za każdym razem wspomina o Marcinu Dubielu, że niby on ją nie obchodzi i tak dalej, ale w sumie widać, że ją jakby to trapi. Co ja w ogóle wymyśliłem za słowo od 2018 roku? No bo Marcin Dubiel to jest osoba, która nagłośniła to, że w ogóle taka Caroline Derpieński istnieje, tylko nagłośniła w negatywny sposób, że ona ma kupione followersy. I od tamtego czasu jej wielki plan, żeby być jak niczym ta gwiazda z Bollywood, z 6 milionami followersów z Polski, kobita, modelka i w ogóle to chyba legł w gruzach.
A powiedz jeszcze, masz takie poczucie, że właśnie oszukałaś całą Polskę, jakby, że ten w kwestii swojej kariery, jakby, czy jakby rzeczywiście mówisz, że...
Ale w czym?
Oj, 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 zbaczają chyba ze skryptu, bo Caroline troszeczkę się podwkurzyła, widać, że to pytanie ją wzruszyło.
Ogromny monopol na okładki w Miami, że na przykład jak widzisz te wszystkie dziunie na tych Elle, Serbia, Monaco, Harper Bazaar, coś tam, coś tam, Playboy, to wszystko jest kupione, to się zaczyna od 5000 dolarów. I wiecie co, ja, kurde, a zróbmy eksperyment. Jednego dnia mogę kupić 10 okładek, wiesz? I mogę wstawić na swój Instagram i ludzie ze Stanów, którzy, wiecie, nie wiedzą na przykład niektórzy, że można to kupić, będą, o matko, ona ma ogromną karierę, ale nie, ja tak nie robię.
Mhm.
Ty, dosłownie się przyznała do tego, że można kupować swoje miejsce na okładkach za 5000 dolarów, nawet podała cenę, jakby się tym interesowała. To jest taki ciekawy sposób obrony, nie? Że ona jakby gada o kimś, ale dokładnie o sobie gada, tylko mówi o kimś jakby w negatywny sposób, że tak robi, czyli to samo, co ona robi, ale mówi to tak, jakby miała to im za złe i że ona tak nie może robić, bo przecież ona neguje to, więc jak ona też może tak robić?
Ale jedyna rzecz, okładki.
Nikt ci nie da okładki za darmo w Stanach, nawet jak jesteś Beckham. Nikt.
Wow, jakby to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawe w takim razie. A jest jakaś okładka, za którą nie zapłaciłaś?
Tak, bardzo dużo na początku mojej kariery to takie jakieś pierdółki, za przeproszeniem, na, wiesz, tam maksymalnie odbiór paręset tysięcy ludzi, wiesz, magazyny, które, wiesz, są ze Stanów, ale
Mhm.
Ona sama sobie zaprzeczyła. Sugeruje, że wszystkie gwiazdy płacą, aby być na okładkach, że wszędzie każda okładka musi być płatna, a potem powiedziała, no w sumie to ja miałam taką bezpłatną. <laughs>
wszystkie co do jednej, dlatego nie mam koleżanek w Stanach, zwłaszcza Polek.
Mhm. Mhm.
Uciekam, nie, po prostu jak ja słyszę, cześć, jestem Polką i jestem w Miami, to ja już wiem, że ta dziewczyna się tam znalazła, bo zarabia tyłkiem.
Nie masz koleżanek, bo każda Polka w Miami zarabia, okej, dobra, dobra.
Więc, wiesz, moja znajoma Polka zrobiła sobie z nim zdjęcie, wiesz, wstawiła i było wszystko w porządku.
Ona naprawdę sama sobie zaprzecza, no pokazuje swoje kłamstwa 20 minut później w wywiadzie. Mówi, że nie ma Polek znajomych, bo one wszystkie bla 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 w Miami i w ogóle to ona nie ma znajomych, a potem mówi, że no ten Leonardo DiCaprio, w sensie przed tym mówiła, że Leonardo DiCaprio jak był, to jej koleżanka Polka zrobiła sobie z nim zdjęcie. Dlatego jak już chcesz kłamać, to przynajmniej zrób to jakkolwiek na tyle inteligentnie, żeby to nie było aż takie oczywiste. Dobra, cały wywiad obejrzałem, on trwał 49 minut, więc prawie 50-minutowy wywiad obejrzałem. Proszę mi zostawić lajka, należy mi się, tym razem naprawdę. <laughs> Zostawcie suba, zostawcie lajka, oglądajcie do końca, widzimy się jutro, na razie widzu. Do zobaczenia.